Przy okazji nagrywania odcinka podcastu Aktywne Czytanie, na żywo to było na Instagramie, nie zdążyłam Wam opowiedzieć o książce Piraci Oceanu Lodowego, wydawnictwo Zakamarki, a bardzo bym chciała Wam opowiedzieć, więc jeszcze tutaj w dwóch słowach powiem, o czym jest ta historia. To jest baśniowa opowieść o naszą główną bohaterką jest dziewczynka, ma na imię Siri i cała akcja polega na tym, że Siri ma młodszą siostrę, która została porwana przez złego kapitana piratów, który się nazywa Biała Głowa. I tenże kapitan to jest bardzo, bardzo wredna postać, dlatego że on porywa dzieci z różnych zakątków świata i swoim pirackim okrętem przywozi te wszystkie dzieci do kopalni, gdzie muszą bardzo, bardzo ciężko, dramatycznie ciężko pracować przy wykopywaniu czegoś, co jest mu bardzo potrzebne. I mogłoby się wydawać, że no, skoro pirat, no to oni są, wiecie, tacy pazerni na skarby, a tu nie do końca o to chodzi i pod koniec tej opowieści dowiadujemy się, o co tak naprawdę chodziło kapitanowi. Natomiast cała ta historia to jest śledzenie losów naszej bohaterki, która skoro jak się dowiedziała, że jej porwano siostrę, postanawia mimo tego, że w jej głowie i ogólnie dla świata ona jest no, małą dziewczynką, ona postanawia uwolnić siostrę, co oznacza, że musi stawić czoło straszliwemu kapitanowi i całej jego załodze. I wszystkie rozdziały tej książki to są takie, wiecie, taka baśniowa podróż tej naszej głównej bohaterki. Ona czasem ląduje na Wyspie Wilków, innym razem gdzieś tam zostaje złapana, ale poznaje jakiegoś dobrego człowieka, z którym się zaprzyjaźnia i potem ich losy się rozdzielają, a potem splatają. Ona ma różne dołki i górki. Nie mogę Wam opowiedzieć tutaj treści, bo jeśli ogląda mnie teraz jakiś, nie wiem, dziewięciolatek, dziesięciolatek, odebrałabym mu całą frajdę. Natomiast to, co mogę powiedzieć, że autorka tej książki napisała, jeśli kojarzycie, też z wydawnictwa Zakamarki, Prezent dla Cebulki albo Moja mama Gorylica. To są piękne książki, wzruszające, bardzo, bardzo często polecane w grupie Aktywne Czytanie, ale dla trochę młodszych dzieci. A tutaj z racji tego, że to jest już taka gruba opowieść, myślę, że wciągnie starsze dzieci i to, co tutaj dostaną, oprócz tego, że fajną historię i takie wciągnięcie w baśniową przygodę, to taką informację, to właśnie to, że nawet jeśli świat uważa, że ty nie dasz rady, że coś nie do końca jest dla ciebie, że a zostaw to piratom, czy zostaw to ludziom, którzy wiedzą więcej. Czasami właśnie takie podejście ludzkie i nawet bym powiedziała takie dziecięce spojrzenie na dorosłe sprawy i dorosłe problemy i ogólnie dorosłe sytuacje, czasami to jest właśnie rozwiązanie I więcej można zdziałać, będąc dzieckiem z otwartym sercem i otwartą głową, niż takim dorosłym, który czasami już jest bardzo mocno przekonany do swoich racji, już jest zafiksowany i z racji tego, że jest dorosłym, on uważa, że wie lepiej. Tutaj właśnie okazuje się, że nie do końca dorośli wiedzą lepiej, jak żyć, jak fajnie żyć, jak być dobrym człowiekiem.